Redaktorze, o co chodzi z rzekomym porozumieniem mało czapeczkowego Ryśka Czarneckiego z KKP? To jest żart? Przecież ten gość ani na milimetr nie przystaje do poglądów Brauna i reszty towarzyszy frontu gaśnicowego. Myślę, że nie po to popieramy KKP, żeby się układali ze zdrajcami, kunktatorami i złodziejami. Wie pan, no na ile ja znam sytuację, to jest pewien żart wpuszczony w sieć po tym, jak Grzegorz Braun sfotografował się z posłem Czarneckim, z europosłem Czarneckim, który oczywiście jak zwykle nie miał nic mądrego do powiedzenia i zaraz urosło to, prawda, w taką otoczkę, że tutaj będzie współpraca, że kolejny pismen dołącza do Korony. Ja szczerze powiedziawszy nie mam powodów, żeby twierdzić, żeby nie tyle, żeby pan Czarnecki nie chciał przystąpić do Korony. O, pan Czarnecki to by chciał przystąpić do Korony, proszę pana, panie Grzegorzu, bo pan Czarnecki ma jeszcze <laughs> większą zdolność koalicyjną niż PSL. PSL, jak wiadomo, ma 200% zdolność koalicyjną, a pan Czarnecki ma chyba jeszcze większą, bo przecież pan Czarnecki to był i ZChN, i Samoobrona, i PiS oczywiście, więc tych partii przerobił tyle, że chyba tylko wielce czcigodny Jarosław Gowin go może wyprzedzić pod względem większej ilości stażu partyjnego. Natomiast to przecież dla każdego, kto trochę zna kulisy polityki, a dla Grzegorza Brauna w szczególności, to jest wiadomo, co to jest za postać pan Czarnecki. Zresztą powiem panu, panie Grzegorzu, bo państwo mnie lubicie czasem słuchać różnych takich ciekawostek z kulisów życia publicznego, ale kto to jest Ryszard Czarnecki? No, ja myślę, że pierwszą rzeczą, która by się nie spodobała kierownictwu Korony Polskiej w życiorysie pana Czarneckiego, to jego wykształcenie. I jakkolwiek pan Czarnecki jest człowiekiem szeroko wykształconym, nawet tam, prawda, w Uzbekistanie jakieś deale z wykształceniem robił, to szkołą, która najbardziej w jego życiorysie się mogłaby nie podobać w Koronie, to jest Ośrodek Kształcenia Kadr Wywiadu w Starych Kiejkutach, która to szkoła stała się nie tylko szkołą życia i profesji dla wielce czcigodnego Rysia Czarneckiego, PS Ryniu, ale stała się też, można powiedzieć, źródłem jego kariery politycznej, bo przecież Ryszard Czarnecki, on nie poszedł do polityki po to, żeby tam służyć Polsce, tylko jako kadrowy oficer wywiadu pod przykryciem oddelegowany do kontroli operacyjnej partii politycznej, stąd jego takie, a nie inne ruchy, na przykład przy Samoobronie, gdzie on się pojawił akurat wtedy, jak Samoobrona była najbardziej kontrolowana przez bezpiekę, więc to, że pan Czarnecki nagle doznał olśnienia, poglądy zmienił, prawda, konserwatywnym katolikiem został, no proszę państwa, popłakać się można ze wzruszenia, to moim zdaniem wynika z tego, że akurat bezpieka nasila swoje działania na rzecz dezintegracji środowiska Konfederacji Korony Polskiej i Ryniu Czarnecki byłby tutaj bardzo dobrym i właściwym narzędziem.